No cześć, witam. Dzisiaj trochę inny temat jak ostatnio, czyli cały czas o linii kolejowej. Dzisiaj wybieramy się na grzybobranie. Jesteśmy przy drodze. Auto pojechało. Tu mam dwa bodajże zające, ale ich nie zrywam, bo one są przy drodze. A to może oznaczać, tam jest drugi, to może oznaczać tylko jedno, że jakiś wysyp grzybów jest. Także no idziemy to sprawdzić. Także tych nie biorę. Pogodę mamy fajną. Tu wysiedliśmy w wiosce. No nie będę mówił jakiej. Idę od przystanku. Tu coś chyba jeszcze też jest, no. Jakiś taki gołąbek. Tak tylko pokazuję. No jest. Tego nie będę brał, ponieważ idziemy do lasu. A to jeszcze kawałek drogi przed nami. Dobra. Jak coś będzie, to się odezwę. Na razie. No i w końcu po ponad godzinie chodzenia jesteśmy na takich wyrobiskach dawna kopalnia, tak jakby. Najprawdopodobniej to jest taki mały kozak czerwony. Tak to wygląda. Rósł tutaj. No, chociaż stan jego nie jest jakiś tam mega zadowalający, ale no może być. Może być, chociaż no jak na razie ten jeden. Także ja już zacząłem tracić nadzieję, że w ogóle coś się znajdzie. No ale, ale jednak. I oby to nie był tylko ten jeden. Dobra. To do następnego. My do grzybobrania. Dwa takie gołąbki. Coś takiego. Jak to. No trochę suchawe. No dalej jest pusto. No ale no jakieś pocieszenie, myślę, że to będzie dobre. Zobaczymy. Na razie tylko tyle. Sucho jest jak nie wiem co. Odeszliśmy od kopalni, tam gdzie robiłem osobny filmik, już jest dostępny. Także zapraszam do oglądania. No i dobra, do następnego. No wyszedłem z tych kamieniołomów w taki lasek, taki mały zajączek. O.
Na razie tylko tyle. No słabiutko, ogólnie mówiąc słabiutko. Napotkałem tam na jakieś białe mleczaje, ale to mówię, to stare, stare okazy to z tego co wiem, to takich się nie bierze. Także no tutaj akurat jeden do kolekcji. Ale poczekajcie, bo tutaj coś pod spodem chyba zauważyłem. Tak, jest kolejny. Ale nie wiem, czy będzie... Jest, jest. Czy będzie nierobaczywy, no, no bo żeby... Bo żeby nie był robaczywy, to zaraz ocenimy. Tutaj położę na chwilę. No chyba jest robaczywy. No jest robaczywy chyba. No jest, jest, no nie. Takiego czegoś się nie bierze. Też. No trudno. Dobra, jak coś będzie dalej, to pokażę. Na razie. Tutaj kolejny gołąbek, właśnie przed chwilą go zerwałem, tak on wygląda. Musiałem trochę zmienić telefon, ponieważ pierwszy mi się rozładował, dlatego trochę gorsza jakość. Ale myślę, że coś wyjdzie. Tak to wygląda. Dobra. Myślę, że widać. Jesteśmy w takim lasku. O. To nic, to na razie tyle. No tutaj były dwa zające, ale jeden całkiem robaczywy, drugiego trochę pociąłem, ponieważ korzeń był robaczywy, a tu w środku to są siniaki, nie zające, przepraszam. To nie zając, tylko taki podgrzybek jakby. Siniaczek. Tak to wygląda. Dobra. Lekko sinieje. Dobra, to na razie tyle. Zobaczymy co jeszcze wyskoczy.
Oby chociaż dno zakryło. No nie jest najlepiej, jak widać, ale zobaczymy. Tak sobie tutaj las wygląda. O. Dobra. Lecimy dalej. Także jeszcze nie kończymy. Na razie. Teraz odnośnie tego grzyba, to nie jest żaden, żaden podgrzybek zajączek, tylko podgrzybek po prostu siniejący tak jakby. On jest jadalny, także można brać. No. Tam padła pomyłka, także mam nadzieję, że nic się nie stanie. No nic, ja szukam dalej. Także jak coś będzie, to się odezwę. Tutaj na pniaku dosłownie coś zostawił, taki też siniejący podgrzybek. No. Obciąłem korzeń, cały siny. Zdrowy to biorę. Drugi taki mniejszy też. Też wezmę. Jeszcze był trzeci, ale był robaczywy. No. Wiaderko się pomału zapełnia. Tyle. Jakby coś jeszcze było, to się odezwę. Na razie. Podsumowując, no, nie było idealnie. Najwięcej chyba tych podgrzybków siniejących. Dwa gołąbki, trzy gołąbki właściwie. No i to byłoby na tyle. Także, no, nie było idealnie. Idę tą drogą na przystanek. Nie wiem, czy to coś będzie widoczne w ogóle, bo to ten drugi telefon. Tak to wygląda. No dobra, także do następnego filmiku. Trzymajcie się. No, wyszło jak wyszło.